Na listy takie lecznicze, głębokie 2 razy w miesiącu to złoto. No i właśnie Beacie wcześniej pisałam, bo rozmawiałyśmy, że wczoraj właśnie wieczorem, kiedy miałam ten taki atak nerwicy i paniki, że nie mogłam tchu złapać, miałam duszności, łzy po prostu leciały mi tak, tak, tak. Jeszcze się sama nakręcałam, bo sobie uświadomiłam, że ja tę nerwicę tak naprawdę mam od paru lat. I wiecie, taki żal mi się nad sobą włączył. I to jeszcze bardziej pogłębiało ten stan. I czułam w łopatkach, jakby ktoś mi je po prostu łamał, bił je baseballem. Taki tam ból psychosomatyczny właśnie. I mąż zaczął mi masować te plecy, te łopatki. I też zaraz Wam pokażę. Mam też takie narzędzie tortur z igłami. Ja tym masuję sobie uda, pośladki, brzuch, tam gdzie mam celulit. I mąż zaczął mi tymi kolcami masować właśnie te łopatki i naprawdę to pomagało. Ja byłam w szoku, bo mój oddech się uspokajał. Dalej był płytki, ale był już rzadszy, bo ja normalnie łapałam wodę łapałam oddech jak